Jestem na Kareraisu, w takim z wyższej półki. Gogoichi. No i mamy oczywiście ryż, curry ze szpinakiem. To są ostrygi smażone, jest czosnek, co mi się przyda. Kola, jakby było ostre, to jeszcze lassi sobie zamówiłem. I zobaczmy. Skosztujmy tych pyszności. Jeszcze tu mamy imbiru trochę, zawsze się przyda. Zawsze to lubię sobie dodać. Mm. Ale dobra. No, ostryga. Morski smak. Mm-hmm. Pyszna. Trochę ostre. Wziąłem ostrość chyba jeden. Czyli nie łagodny, nie średni, tylko ostry jeden. A trochę pali już mnie. Właśnie podczas to lassi. Co ma ugaszać ostre. Zobaczmy tu, bo tu jest czosneczek. Mm. O, jaki dobry ten czosnek. Mm. Mm. No, naprawdę. Gdyby w Polsce była taka restauracja. Nie mówię, że ostrygi. I kilka rodzajów curry rice'u. No jest taka jedna na Karmelickiej w Krakowie. Tam chyba dwa rodzaje są.